Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło poinformować, że najbliższa edycja targów T S W nie odbędzie się w Nadarzynie, lecz w nowej lokalizacji w Kielcach, w niezmienionym terminie osiemnastego i dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zmieniając miejsce, poszerzamy zakres towarzyszących targom konferencji oraz rozwijamy ofertę wystawienniczą blisko trzystu firm. Przygotowaliśmy dla Państwa darmowy parking, dofinansowanie dojazdu zorganizowanych grup uczestników, pomoc przy transferze gości zagranicznych z lotniska. Wykaz wystawców, jak i plan wydarzeń możecie Państwo śledzić na naszej stronie internetowej i w social mediach. Targi T S W słyną z konferencji. Tym razem będziemy ich pięć. Będzie to konferencja sadownicza, truskawkowa, warzywnicza, ekologiczna oraz nowość jagodowa, poświęcona malinie i porzeczce. Targi T S W to nie tylko konferencje i wystawy. To również miejsce spotkań przyjaciół, znajomych, kontrahentów. Zapewnimy Państwu bardzo komfortowe warunki odbycia takich spotkań. Wspólnie od lat tworzymy i rozwijamy nasze targi. To od Państwa uczestnictwa w nowej lokalizacji w Kielcach zależy ich sukces. Zapraszamy serdecznie osiemnastego i dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do zobaczenia!